Apokalipsa dzień po dniu. Białe szaty. I powiedziałem do niego: Panie, Ty wiesz. I rzekł do mnie: to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Apokalipsa, rozdział siódmy, wiersz czternasty. Wielki tłum, zobacz, Apokalipsa siedem dziewięć, przejdzie przez wiele prób. Konkordancja Stronga definiuje ucisk jako udrękę lub prześladowanie. Niezależnie od tego, czy jeden ze starców odnosił się do wielkiego ucisku w dniach ostatecznych, Mateusz dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, czy do wspomnianych w Apokalipsie męczenników ginących za wiarę w czasie reformacji protestanckiej, Apokalipsa sześć jedenaście, czy też miał na myśli wszystkich wierzących, którzy kiedykolwiek cierpieli w imię Jezusa Chrystusa. Jedno jest pewne. Wszyscy, którzy tam stoją, zostaną oczyszczeni z grzechów przez krew baranka. To jest sedno Ewangelii. Jezus zapłacił za nasze grzechy swoją własną krwią, abyśmy mogli żyć z Nim wiecznie. Jeżeli faktycznie jeden ze starców wskazywał na czas ucisku w dniach końca świata, to znaczy najcięższy i najgorszy okres prześladowań, jakiego nie było, odkąd narody powstały, Daniel dwanaście jeden, oraz od początku świata aż dotąd, Mateusz dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, to idealnie pasowałoby to do kolejności siedmiu pieczęci. Tak więc przerwa w rozdziale siódmym między otwarciem szóstej i siódmej pieczęci rzeczywiście przedstawiałaby czas bezpośrednio przed powrotem Chrystusa, nie wspominając o oczywistym związku z Bożym ludem czasów ostatecznych, czyli stu czterdziestoma czterema tysiącami. Zwróćmy również uwagę na to, że tłumy opłukały czy też wyprały swe szaty. To sformułowanie w żaden sposób nie sugeruje, że jesteśmy w stanie sami się zbawić. Musimy jedynie świadomie pozwolić krwi Chrystusa uwolnić nas od grzechu. Jezus dokonuje zbawienia, ale to my musimy wejść przez te drzwi, którymi jest On sam. Zobacz Jan dziesięć dziewięć. Czy Bóg nie mówi do nas, chodźcie więc, a będziemy się prawować? Izajasz jeden osiemnaście. Strong definiuje słowo prawować się jako decydować, przekonywać, osądzać. W tych apokaliptycznych proroctwach Bóg pokazuje, że będziemy musieli dokonać wyboru pomiędzy Nim a diabłem. Ujawnia, co pociąga za sobą każdy scenariusz, pragnąc, abyśmy jednak wybrali życie, a nie śmierć.
Jest to obietnica, która na pewno się wypełni, jeśli tylko wybierzesz Chrystusa, zgodnie z tym, co w dalszej części wspomnianego wersetu napisał Izajasz. Choć wasze grzechy będą czerwone jak szkarłat, jak śnieg zbieleją, choć będą czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Dołącz do mnie w modlitwie. Baranku Boży, kiedy doświadczam prześladowań, pozwól mi domagać się Twojej obietnicy czystej szaty sprawiedliwości, którą ofiarowujesz mi dzięki Twojej przelanej krwi. Do dalszego studiowania. Księga Zachariasza, rozdział trzeci, wiersze od trzeciego do piątego. Dzieje Apostolskie, rozdział czternasty, wiersz dwudziesty drugi. List do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, wiersz czternasty.